Siemano, z tej strony Norbix, a dzisiaj ze mną jest...
Stachu.
No i, i dzisiaj gramy ten Peterkami, bo lubimy Peter. No, a Stachu, y, ten, jak się czujesz, że zrobiłeś powrót do Fortnite'a?
Dobrze.
No, jak kto nie oglądał wczorajszego filmiku, to, to warto nadrobić, tak? A jak ktoś, a jak ktoś nie zami- a jak ktoś nie zamierza go obejrzeć, to jest bambikiem.
No nie. No.
No, a Stachu może coś chcesz jeszcze powiedzieć dla widza.
Zostawcie subę i, suba i łapkę w górę i, i, ko, i komentarz.
No, ale właśnie o to chodzi, Stachu, że no, że po prostu no niedawno coś mi się popsuło i nie można pisać komentarzy.
Aha. No to suba i łapkę w górę.
No, a jeżeli można pisać komentarze, no to oczywiście napiszcie, nie? To nie tak, że jak można, to nie piszcie. Piszcie, piszcie, wiadomo.
E, bo tu troszkę typa leci.
No tak, tylko tak troszeczkę, co nie?
Tutaj jest jeden. Nie, jedna para, jedna para, jedna para chłopie tu.
Chyba sze... Nie, e, dwie pary. Bo jeszcze widziałem typa jednego, który tutaj leciał. Widziałem trzech typów, czyli cztery, czyli y, raczej by się nie rozdzielali, nie?
Ja pierdzielę, snajpa bez celownika.
A to dobrze czy źle?
Źle.
No to so...
Jeszcze na początek gry.
No to mu... No to mordo, no to musimy sobie ten pójść do... z- pokonać bossa i zamontować celownik.
Ale człowieku, to jest dużo, dużo typa.
Ja się leczę.
Chłopie, u mnie tu jest bardzo dużo typów. To co słyszę.
No dlatego się od razu tam nie leci, no. Bo tam zawsze jest dużo typa, to nie, że tak.
Dobra, będę kampić.
Aha. Stachu, no, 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 nie można kampić. Kampienie jest dla bambików.
Ale człowieku, to jest koło mnie trzech typa jakoś. Cztery typa.
O, jeszcze tutaj jest szampanik. Dwa nawet szampany.
A chłopie, koło mnie jest
No to chodź do mnie, bo tutaj będziesz miał nawet...
ze cztery typy. O, widzę typa, widzę typa.
No to fajnie, nie?
Widzę, idę za nim. Tutaj.
No to ja...
O, mm, nie mam maców. No i dupa, no.
Aha.
Maców nie mam ani nic. Chłopie spierdzielę. A, do mnie też strzela jakiś. Wszystko na ładno.
Chodź do mnie!
No chłopie.
Chodź do mnie, szyb!
Ale tam typ idzie, tam typ, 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 tu, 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 tu. Typ, chodź. No pomóż, no.
Bo bo mama ma z dupy. Nie trafi mnie, no.
No zabiłem, no.
Ja. O, brawo, weź moją kartę i do, do, do.
No nie, no idź.
Nie uciekaj, tylko w niego wal. Albo dobra, uciekaj.
Ja chcę ciebie uleczyć.
Nie lecz mnie, nie lecz mnie tutaj.
No to zaznacz, gdzie mam cię uleczyć.
Tu, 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 tu idź, tu idź.
Tam daleko za górami, za lasami.
No masz tutaj auto, auto, weź auto sobie.
Dobra.
I wrócimy, chłopie, tutaj. No.
No, byłoby fajnie, nie? No.
Aha.
Co się stało? Nie ogarniać.
Też nie ogarnię.
Nie wiem, ktoś w to auto strzelił, czy co, bo ja nie rozumiem.
Może tak. Nie, no dobra, weź mnie, ale tylko zrób dobrego boksa, a nie, chłopie, że robisz jedną ściankę i dupa, no.
No jasne, mordo.
Bo jak widzę, masz dużo maców.
Ja i zły boks? To chyba niemożliwe.
Wow! O kurde, no to fajnie.
Ja nie mogę.
No nie, no to fajnie, bo...
Masz...
Wow!
Masz pro...
Wow! Uhu!
Masz problem do mojego boksa.
No ja nie mogę.
Szybciej, szybciej, szybciej. Dawaj, jest! Aha. No już jest restartowanie.
Wow!
No jest git. Może tutaj są jakieś itemki dla ciebie. O tak, ja by za...
To nie zabieraj mi wszystkich, bo chłopie, ty masz jakiś lód.
Ja... O, ma... A, no tak, ty masz, ty masz całe ammo. To jest w sensie ten... Chodź, bo tam gdzie... Tam, tam pod posiadłością przepychu tam było, mordo, tyle fajnych y, szampaników, że normalnie... No...
O! Jest.
No nie kupuj tutaj, bo tam są szampany, nie? Więc jedziemy autkiem. A, no tak, nie ma autka.
No to idziemy na piechotę.
No. A, bo, a, bo tam już jest boss zapokonany.
To nie.
No to jedziemy, no to idziemy tu.
Na pociąg! Szybko! Nie wiem.
Idziemy tam, gdzie zaznaczyłem.
Ale na pociąg mogliśmy.
Ale pociąg za daleko. O, zrobię swojego questa. Aha.
No pociąg.
No, no i fajnie.
U, dzięki.
No, oddaj, masz rybę jedną.
Dawaj.
Brawo, Stachu zjadł coś.
O! Snajper! Snajpi! Snajpi tam! O! Snajpi! Snajpi typek!
Widzę, zauważyłem go.
Typek, typek.
Dostał trzydzieści dwa.
A ja nie mam jak chłopie ammo nie mam.
No i git.
Dobra, blisko ja z pistolecik.
O, tutaj jest, tutaj jest! Pum. Dobra, i, i tutaj jest, tam jest!
O! Jeszcze kolejny! Kolejny! O! Boksuję się.
Pam, pam, pam. I ja nie. Co tu się stanęło? Uważaj, on idzie. On jest...
Ja go nawalam tu. Zabijam. O! Tutaj, tutaj, tutaj.
No ja...
Pomóż, pomóż, pomóż.
Nie, ja mordo zginę. Jestem bambikowy.
Nie. O, dasz rady!
Nie dam rady.
Ja.
Gdzie on jest?
A, dobija mnie! No nie, już miałem dobre.
No nie, nie gram w to. On miał pompę.
Dobra, dawaj, gramy, tylko teraz nie rankingową, bo ja,
Ale mordo, zobacz. A, dobra.
bo ja się skryzysuję, chłop.
No, ale to nie, ale to nie moja wina, ty dwa razy zginąłeś.
Ale, ale zobacz, jaki ja miałem tutaj, jaki ty.
No, ale no to nie było, no to nie było potrzeby tam lecieć.
Nie dam tym Peter. Nie da się.
Kto ci kazał tam lecieć? No chyba nie ja. O, jakiego masz fajnego skina. A ja, widzowie, muszę wam się pochwalić.
No.
Kto chce wiedzieć, skąd go mam, to musi wbijać na poprzedni odcinek.
Ale wtedy nie mówiliśmy, skąd go masz.
Naprawdę? Ja nie wiem. No to widzowie, no to możecie sobie zobaczyć, nie wiem, może mówiliśmy, może nie, no.
Słuchaj.
Może...
Jak nie zobaczycie, to się nie dowiecie.
No, ale i tak warto obejrzeć.
No.
A teraz nie lecimy na posiadłość przepychu, tylko lecimy na...
Tutaj. Na karkołomny. Nie, na Petera ja nie lecę.
A dlaczego?
No bo, bo nie. Nie wszyscy teraz tam polecą.
No nie, nikt nie lata na Petera poza mną.
Wszyscy tam polecą, bo zacznijmy od tego, że jest podkreślona na żółto i jest blisko tego, blisko busa.
trzynaście H P! No i... O, teraz szybką pompę.
Ile on ma H P? A, to wyspa startowa.
Ej, patrz, bananek!
Ja wolę rybę.
No tak, ale to nie jest ten bananek tylko z sezonu pierwszego O G. Boom, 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 boom.
No i skolapsowanie. Kolaps na wyspie startowej. Ej, jak myślisz, udałoby się dolecieć na wyspę startową? Chyba, chyba nie.
Chyba nawet by się, chyba nawet się nie da, albo może, <laughs> nie wiem.
No jakby był taki bus idealnie tam, ten, tak bardziej w tą stronę i chłopie na wyspę startową. Ale strefa by nas zjadła.
No od razu, mordo. I byśmy musieli płynąć przez pół rozgrywki, nie? O co to jest? To są impulsy, czy co to jest?
Ty, bo troszkę tu typa leci. Bananek! To.
O nie, to są jakieś impulsy.
Bananka widziałem.
Impulsy nie powinny być fioletowe.
Chłopie, skórka widziałem.
No i git. Ja się leczę z szampanem. Polewamy się szampanem.
Du, du, du.
No i jest git, dobra. Ja mam pompę, lecę na bossa.
Ja pompnie. Jej.
Mordo, ja mam dwie pompy. Jedną szybką i jedną wolną. I impulsiki. Jak ja tego nie wygram, to ja nie wiem.
No to chodź, poczekaj, pójdę z tobą na bossa.
A jeszcze nie idę, przecież to była ironia, mordo.
Aha. No dobra.
Przecież byłby wstyd na odcinku.
No.
No.
Nie.
Więc lepiej nie, lepiej nie.
Najpierw trzeba typków pozabijać.
No jasne.
Nie.
Ja do ciebie jadę, Lambo. O, skórek! Faktycznie, chodź! No, wsiadł się do mnie!
Mówię.
Chodź, szybko wsiadł się do mnie! Snajp w niego, pomocy, on jest potężny!
No, zabiłem.
Ale to było... Ej, a jak on mógł mnie w ogóle bić, jak ja byłem w samochodzie i on też był w samochodzie?
No bo widział, że jedziesz, tak?
No tak, ale on też był ze mną w samochodzie.
No, wsiadł sobie, no.
No to jak on mógł mnie atakować w ogóle?
No bo on po prostu nawalał, no. Tak wychylił się przez szybę i nawalał sobie szybę.
Mhm. Ciekawe.
No, ciekawe, no. Gówniane, nieciekawe, wiesz?
No.
Oj, on nie miał teammate'a. Biedny skórek.
No, nikt go nie lubi.
Widać, że, widać, że ryba najlepsza.
Dobra. Ym.
Chodź na bossa, no.
Mordo, już chwilę tylko.
I leczy się, leczą się, leczą się szybko, leczy!
Idę, mordo.
Szybko!
No lecę, już chwila.
No szybko, no i uleczył, no.
No i tyle. Pam! Rzuciłem im tam działko.
Leży?
Aha, skąd ty wiedziałeś, że on tu pójdzie?
No bo widziałem go, no.
Mhm.
To jest drugi. Uważaj, bo on może ci tutaj być.
Odsuń się.
On gdzieś tutaj może być.
To jest moje działko, nie? No.
Dawaj, chłopie, kampimy przed jego kartą, bo on musi po nią pójść. O! Gdzieś tutaj jest. W samochodzie, w samochodzie! Ucieka!
Już.
Tutaj! Jadę za nim! Dawaj tam, bierz samochód i też jedź!
No już.
O, mnie! A, chłopie, on tam jedzie, uważaj!
No idę, chwila, tylko... Tylko muszę wyjechać, już ci pomagam.
Jest tutaj! Mam go! Zjechał na trolce, na trolce!
Aha, dobra.
Leży.
Aha. Mm. No co? Do...
Dobra, teraz już można iść na bossa.
Tak, można, pozwalam. Bo jestem gigaczadem, no i ten... Ja, ja zaklepuję tego bocika.
Ja zaklepuję mityka.
Aha. Ale przecież ty nie lubisz tego mityka.
Jakiego?
No tego z tego bota.
A nie, dobra, ty se weź mityka, bo ja akurat mam P M A epickiego i to się nad nie opłaca aż tak.
Pam, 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 pam. Ja atakuję boty, nie?
Dobra, ja sobie przeładuję, bo ten bossa.
Nie, dawaj, szybko! Ten boss ma tak mało, dobra, boom, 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 boom.
Weź sobie mityka.
Jej, Stachu jest gitem. Pozwala mi brać, pozwoli mi wziąć mityka. Nie, dobra.
Ja, to fajnie.
Szybko.
Ja rezerwuję snajpę.
Dobra. Tutaj ktoś będzie ten chciał wejść, to ja tutaj robię ogień, nie? Nie.
Poczekaj, zostaw mi tą pompę, dzięki.
Ale nawet mordo snajpy nie ma.
A, no to dlaczego?
No więc nie fajnie. Nie jest git. No nie no. No. Wiesz.
No, pudełko.
Pudełko.
Dać ci medalion i chwilę się uleczysz?
Tak. Chętnie.
Ale musisz oddać.
Chowaj się do pudła. No nie no. <laughs> Ja nie chcę być w pudle.
No, pa, chłopie, stoimy, tak czekamy na kogoś.
Jeszcze jedno pudło. Jeszcze jedno.
Chłopie, ale dalej stoimy tak i czekamy na kogoś.
Patrz, robimy komuś pranka. On będzie musiał nas znaleźć.
Nie wiem, nasz. O, daj, oddaj medalion.
No, już. Jeszcze jagódki.
Ej, jak stąd wyjść?
No E.
Ale jak E, no.
No przytrzymaj E. Bambi.
Ale ja nie mam E, no, człowiek.
A, <laughs> no to, no to chyba B, no. Ja nie wiem.
No jak B? Jak?
No ja nie wiem, czy ty tam grasz na P S-ie, czy na czym ty tam grasz.
No na P S-ie.
No, no właśnie.
Chodź tutaj. Masz spleszę.
O! Mhm. Ja nie mogę, ścinka była.
No kurde, już się edytowałem.
Co tu się dzieje? Dobra, jaki boss jeszcze żyje? Wielki lodowiec, lecimy szybko.
Gdzie?
Gaz, gaz, gaz.
Ale na przepychu jeszcze tam coś tam żyje. Daj tutaj auto, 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 auto! Auto!
Gdzie, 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 gdzie?
Jadę, jadę!
<laughs> No to...
Jadę po ciebie! Zbyszek, źle pojechałem.
Mhm. No to ja sobie macy po farmie. Aha, tu tego się nie da rozwalać, dobra. Ej, halo, czemu on ma tak dużo H P?
Szybko!
A, to wyspa startowa.
Szybko, dobra! Dawaj!
Dawaj szybko na wielki lodowiec.
Yy, ty ktoś strzela do nas, dobra, nieważne, gdzie ten wielki lodowiec? O! Typek! Przejeżdżam go!
No i dawaj, dawaj, speedrunuj w niego. No. A. No i zostaw go już. Lecimy na ten, na wielki lodowiec.
No to dawaj, idź! Ty zaznaczyłeś, nie?
Szybko! Dawaj!
Tam, gdzie zaznaczyłeś, dobra. Lecę. Lecę.
Szybciej, dawaj, ale ty jesteś wolny.
Wow.
No dobra.
Lecimy być, no.
Wy, wysiadamy, wysiadamy.
Nie!
No, ja pojadę sobie tym.
No to trolką se pojeźdź.
Tutaj nawet nikt nie wziął tych skrzynek, o co chodzi?
Ale dziurka. Dawaj, dawaj, dawaj! Patrz, idealnie, no! Ja pierdzielę.
No chodź tu.
No już jesteśmy, dawaj szybko!
Bo tutaj pewnie jest milion typa, mówię ci, tutaj jest pół ten, pół...
Ty, tu są typy! Nawalają! Są typy!
Przecież...
To, czy to bot?
No to jest boss w okienku. No. Stachu. Nie, niszczę to. Dobrze jest. I teraz spam...
Bamimy! Bum, bum.
Spamimy w bossa!
Bum, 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 bum.
Dobra, bierz szybko medaliony, czy...
Ja, ja biorę medalion, ty bierz tego mityka, bo ja tego mityka akurat nie lubię.
Dobra, dzięki! Jesteś gigaczad. Kto jeszcze strzela? Kto się odważy? Boom! Taki jesteś kozak? No to chodź, zaraz się po... Aha.
Da szybko do sejfu, tam będzie na pewno snajpa, ja ją rezerwuję, ła! Ty, bo tu typy są. To nie są boty.
No i co z tego?
Dobra, no to lubię. Tylko gdzie tu był sejf? Tutaj.
No.
Ty, to nie są typy. To są typy. To są typy, szybko.
Ech, może ja tutaj zabudowałem coś się da, nie? Bum! Co to było? O, pompa bez celownika.
O, no.
No, no co?
Widzisz, to są typy. Niszczą, niszczą.
No to zaraz się przekonamy, kto jest gigaczadem. I ja zaraz udowodnię.
Dobra, czekamy, chłopie, kampimy na nich tutaj. No.
No, wiesz.
Ja będę czekać, no.
Git.
Najwyżej na strefa zje, ale ja będę czekać.
No.
Uważaj, bo oni niszczą. Chodź, chodź. Nie wystawiaj się. Zrobimy im spama. Ty z tamtej, ty z tamtej, ty z tamtej. Żeby cię nie kręcić, bo to są typy.
Dobra. Git, ja tylko sobie ammo zbiorę.
Oni by poszli norm... No nie wiem, czy to są typy, ale... Tak jakby typy były, bo to tak...
Stachu!
Boty się, boty się tak nie, rusza, nie ruszają chyba. A ty się też nie ruszaj, bo już słyszą twoje kroki.
No i bardzo dobrze, niech wiedzą, że my tu jesteśmy.
Ale... No to ja pójdę tu, czy będzie gdzieś tam.
Dobra, słuchaj. Za dokładnie trzy, y, trzydzieści sekund my stąd idziemy, bo strefa.
Ale jesteśmy idealni w strefie.
No tak, ale... No.
No chłopie, nie, nie zniszcz, bo chłopie, trzeba, trzeba, trzeba.
Czekaj, tylko...
Dobra, dobra, ja się boję.
Chwila, wyfarmię sobie tylko maksymalną ilość złota, będzie git. A nie, bo to tylko sześć się dostaje, ja stąd idę.
Chłopie, oni coś tam niszczą.
No to chodź, tędy.
Chodź.
O.
Albo z ręką, dawaj, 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 spierdzielamy.
No już powiedziałem, no.
Spierdzielamy, spierdzielamy skibidi toilet.
No. Dawaj szybko.
O, strefa! Uuu. Bl, bl. Dobra.
A tu...
E, nie idziemy, idziemy koło tego wielkiego lodowca, idziemy tak koło.
Git. Ja biorę snajpę.
O, ja się tutaj chyba... No,
I jak ktoś tylko ten zacznie uderzać, to już może wiedzieć, że nie żyje. Dobra, jaki jeszcze... Aha. Hmm. To gdzie my może...
no żaden.
To gdzie my teraz możemy polecieć?
A wiesz, wiesz o tym, że na posiadłości przepychu nikt nie poleciał, bo, bo boss tam umarł w strefie? Tam jeszcze żyje nawet? No żaden.
Aha. No poczekaj, sprawdzę, czy on żyje.
Ale jest w strefie.
Nie wiem, nie wiem.
No jest w strefie, bo strefa go teraz bije pewnie.
No ja wiem, ale ja nie wiem, czy on żyje, czy co on tam robi. Dobra.
Na pewno nikt go nie zabił, bo...
Jak ty, mordo, tak szybko ten level nabijasz? W ciągu tej gierki już nabiłeś jeden level.
Nie wiem.
A, bo to wyspa startowa.
To nie było fajne. Ludzi. To nie było takie. Bota! Zbyszka wynajmujemy, człowieku, Zbyszek!
No i jak wynajmiemy, to na sto procent wygramy, nie?
Zbysiu! Siema! Będziesz naszy! Yeah, mamy Zbyszka! On będzie miał, chłopie, snajper kozę, nie? On będzie miał snajper kozę z tą snajperką, nie?
Poczekaj chwilę.
Znaczy.
Poczekaj chwilę, nie idź nigdzie, nie?
Ale patrz, mamy Zbyszka, no patrz, jakim jesteśmy teamem. Torbix.
Co?
Patrz, jaki jesteśmy... Żyjesz, ruszaj się.
No, no widzę, widzę, widzę.
No. Ruszaj się.
No ruszam się.
Ale zobacz, mamy Zbysz... Zbyszka. Nie wiem, to jest Zbyszek czy Janusz?
Janusz. Dobra, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
Dobra. No dobra, można lecieć. Yy, dobra. Yy, jedna osoba jest bez teammate'a. Z tego co widzę. Albo, albo my tylko jesteśmy w teamie, nie?
Ale my, chłopie, mamy Zbyszka, my mamy porządny team.
No tak, wiadomo. A co to jest to coś właśnie na mapie? Wiesz, taka rycerka.
Gdzie ta z taką kartą? Kartą niby? To jest taki boss. E, dwa medaliony do nas się zbliżają.
No to chodź, idziemy ich załatwić. Jak zginiemy, to trudno.
Ty masz dwa, ty masz dwa mityki, ja... Ty, tutaj się nawalają. sto szesnaście leży. Bot też dostał sto szesnaście. Bot dostał dwieście dziewięćdziesiąt.
Mordo, ja potrzebuję tych potek. Jakbyś mógł, to mógłbyś mnie ten y, zabudować, bo ja potrzebuję tych potek jak nie wiem. Ale nie za...
No to masz tu jedno.
No ja wiem, ale ja potrzebuję obu, nie?
To ja zabuduję cię, poczekaj.
No poczekaj, o! Ma, y, mam, mam ogólnie sześćdziesiąt dziewięć tego shielda. Więc fajnie. Dobra, już, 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 już.
No.
Dobra. Dobra, chodź, idziemy do tych medalionów, nie?
Nie, chłopie, jeszcze do medalionów nie idziemy. Albo dobra, idziemy, bo musimy do strefy.
Bo oni mają mityki.
Ty też masz dwa mityki.
No tak, ale no, no wiesz.
Dobrze, chcesz mi dać tego pierwszego mityka, tego P M A, że wiesz, a ja ci dam takiego epickiego.
No dobra, no, no masz. Nie będę taki, żebyś ty też coś miał.
Ej, cho- to ja ci dam e, medalion, masz.
Dobra.
Ej, chodź tutaj, chodź riftem. Tam riftem. Chodź.
Co tu się działo?
Nie wiem, coś się było. Dawaj. Nie strzelaj, chłopie, dawaj.
Dlaczego? No i lecimy do tych medalionów, nie?
Nie, do strefy, chłopie. Do strefy, do strefy dawaj.
No czyli tam są medaliony.
No.
Ja widzę ich, widzę ich.
Ja nie.
Jeden jest na... Dwóch jest na tych dasz, na tym daszku.
Jakim daszku?
On we mnie snajpi. Albo w kogoś innego.
Gdzie ta?
Nie, już zlecieli. Nieważne, no ja ginę, ja ginę.
No tutaj.
Mam siedemdziesiąt dwa H P.
Tutaj.
Poczekaj chwilę, ja się tego medalionem z...
O, u. O, wow, dostałem spamę, spama, spama, spama dostałem. Tutaj się budują, bardzo umiem budować, widzę. Bot snajpi, chłopie, bot ma snajper kozę! Bocie! O kurde, nie, bota Zbyszka zabili!
Aha.
A.
No ale no, no ten, no, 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 no ten, no to było nie fair.
Gdzie?
No a co, może fair to było?
No fair.
<laughs> Jak to fair? No dwóch ich było na mnie.
No, na mnie, na mnie dosta, dostałem laser, chłopie, od jednego.
Dobra, widzowie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Nara.